Witajcie w kolejnym przeglądzie zjawisk niewyjaśnionych. Tym razem pogadamy o trzech ciekawych tematach. Przedstawimy nagrania dziwnych pierścieni, które sfilmowano na niebie. Przedstawimy też niezwykły list nadesłany przez pana Henryka, który twierdzi, że mógł spotkać ducha swojego taty. Będzie także o dziwnej istocie nagranej w zamku. Zapraszamy. Witam. Mam prawie czterdzieści pięć lat. Pewnie ja jako osoba w tym wieku nie powinienem zajmować się takimi rzeczami, ale interesuję się duchami i zjawiskami paranormalnymi, odkąd skończyłem dziesięć lat i nie widzę w tym powodów do wstydu. Na początku to zainteresowanie objawiało się w postaci czytania powieści o duchach lub innych tajemniczych wydarzeniach. Swojego czasu też przeżywałem duże zainteresowanie tematyką U F O i obcych. Ale może przejdę do rzeczy. Opiszę wam, co mnie spotkało. Miałem wtedy jakieś dwanaście lat i pamiętam, że porządnie mną wstrząsnęło to, co usłyszałem. Byłem na wsi u mojej babci. To był trudny czas dla całej mojej rodziny. Tata zmarł, a mama przeżywała załamanie psychiczne. Dlatego przyjechałem do babci, by mama miała trochę czasu dla siebie i komfortu psychicznego. Nie płakałem, bo lubiłem tu być. Babcia była bardzo fajna, a na wsi miałem sporo miejsca, by się bawić. Miałem tam też kilku dobrych znajomych. I przechodząc do najważniejszego, jeden z moich kolegów miał na imię Piotr. Nie przepadałem za nim za bardzo, ale kręcił się za nami i koniecznie chciał się z nami bawić. Pamiętam, że był dziwakiem. Zawsze to my proponowaliśmy zabawę, ale tego dnia to Piotrek zaproponował, że zaprowadzi nas do swojej bazy. Niechętnie za nim poszliśmy. Jego baza okazała się jakimś starym domkiem. Wyglądał na opuszczony. Był straszny i pamiętam, że bardzo mnie przerażał, ale nie mogłem okazać lęku przed kolegami i powiedziałem, że tam wejdę. Wszyscy poszliśmy. W środku było ciemno, śmierdziało potwornie i wszędzie walały się jakieś śmieci. Im dłużej tam byłem, tym bardziej się uspokajałem i rozumiałem, że to po prostu zwykłe, ohydne miejsce. Już chcieliśmy stąd wychodzić, gdy usłyszeliśmy głos. To był męski głos. Gdy go usłyszeliśmy, pobiegliśmy co sił w nogach. Gdy byliśmy już wystarczająco daleko, stanęliśmy i zaczęliśmy o tym gadać. Wszyscy byli bardzo szczęśliwi, że przeżyliśmy przygodę. Wszyscy gadali, jakie to było super i wspaniałe. Tylko ja byłem cicho. Nie powiedziałem o tym chłopakom, ale byłem pewny, że ten głos należał do mojego zmarłego ojca. Ten głos powiedział nam tylko cześć i od razu uciekliśmy. Wróciłem tam, ale to dopiero na drugi rok, gdy znowu pojechałem do babci na wakacje.
W poprzednim roku nie znalazłem w sobie wystarczająco dużo odwagi. Niestety tym razem nie usłyszałem głosu taty. Nie spotkałem tam nikogo, ale w tłumie śmieci znalazłem zeszyt. Był to zeszyt szkolny podpisany imieniem i nazwiskiem mojego taty. Być może jako dziecko też się tu bawił i zgubił ten zeszyt. Czy wtedy usłyszałem jego ducha? Tony Ferguson wyznał, że podczas swojej ostatniej wizyty w zamku Hurst w Hampshire nagrał tajemniczą postać. Na filmiku widać dziwną szarą istotę w jednym z okien, spoglądającą z wnętrza zamku. Ferguson twierdzi, że długo próbował znaleźć logiczne i racjonalne wyjaśnienie rzekomego paranormalnego zjawiska. Myślał, że ktoś robi mu głupi żart, ale jak się potem dowiedział, to okno jest dostępne tylko przez tunel i to tak wąski, że nie można go przejść. Mężczyzna podaje więc jedyne możliwe wytłumaczenie, iż ta istota była duchem robotnika zamku, którego podobno można tu spotkać. Jak twierdzi Ferguson, jest sceptyczny do zjawisk paranormalnych, ale to już nie jego pierwsze tajemnicze zjawisko w tym zamku. Ferguson powiedział: kiedy ostatnio odwiedzałem zamek, poczułem, że coś wchodzi do pokoju ze mną. Błagałem, żeby się pokazało i ujrzałem dziwną białą mgłę, która wleciała prosto do mojego aparatu. Po tym doświadczeniu wiedziałem, że muszę ponownie wrócić do zamku. Jest zawsze zamknięty w miesiącach zimowych i nie mogłem się doczekać do przyszłego roku, więc wróciłem w ostatni weekend. Wszedłem i zawołałem to coś, żeby się znowu pokazało. Powiedziałem mu, żeby się zamanifestowało. Natomiast na temat ostatniej wizyty wyznał: nie zastanawiałem się, dopóki nie sprawdziłem nagrania, ale przez cały czas, gdy byłem w zamku, czułem, że coś mnie obserwuje. Kiedy tam byłem, naprawdę czułem, że coś za mną podąża, ale myślałem, że to po prostu mi się coś głupiego wydaje, więc starałem się to zignorować. Ale kiedy obejrzałem wideo, byłem w szoku. Księga Islamu ujawnia, co czeka chrześcijan po śmierci. Link do filmiku na ten temat w opisie. W Rosji w Irkuck wiele osób było świadkiem dziwnego zjawiska. W dwa tysiące dwudziestym roku pojawiły się tam trzy tajemnicze pierścienie. Niektórzy spekulują, że to zakamuflowane latające dyski. A wy co o tym sądzicie?
Księga Islamu ujawnia, co czeka chrześcijan po śmierci. Link do filmiku na ten temat w opisie.